Dzień dobry, witam Was w kolejnej odsłonie serii Komiksologos, wydanie specjalne, bo jak niedawno wspominałem, kupka wstydu Egmontu jest zbyt wielka, żeby o niej nie wspominać. Więc komiksy dla dzieci z wydawnictwa Egmont z ostatnich miesięcy, o których wcześniej zapomniałem, albo nie miałem czasu wspomnieć. To jest <laughs> jeden z chyba z 5 filmików, które będę musiał nagrać w tym miesiącu, żeby ta kupka wstydu, która jest taka gdzieś wielka, jeśli chodzi o komiksy właśnie dla dzieci i młodzieży, z wydawnictwa Egmont się zdecydowanie zmniejszyła. Zaczynamy od komiksu, który już jakiś czas temu wyszedł, ale wydaje mi się w ogóle najciekawszym z tej dzisiejszej grupy 9 propozycji, czyli Kodi. Nieduży format, twarda oprawa, ale naprawdę bardzo ciekawa propozycja, 176 stron. Propozycja nie tylko dla dzieci, ale także dla dorosłych. Scenarzystą jest Jared Cullum, tłumaczy Maciej Nowak-Krejer. Oczywiście nie są Egmont, jak wszystkie kolejne komiksy. To jest opowieść o Kati, młodej dziewczynce, która wraz z babcią spędza wakacje na Alasce. I tam na Alasce spotyka właśnie wspomnianego Kodiego, którego widzicie tutaj na okładce, a za chwilkę też zobaczycie. O, tutaj. Oczywiście niedźwiedź jest zwierzęciem niebezpiecznym, ale nasza dziewczynka z nim się zaczyna kolegować. Ponieważ wakacje się kończą, no musi wrócić do swojego domu, a Kodi biedny za nią podróżuje. Tak oto powstaje tutaj <laughs> Kodi marynarz. No i tak naprawdę chodzi tutaj zarówno o przyjaźń, o poszukiwania, o miłość, braterstwo, a także właśnie o oswajanie dzikiego zwierzęcia, można <laughs> powiedzieć, a tak naprawdę tak, że różni, no, przyjaźń nie ma granic, tak. Główny motyw to właśnie poszukiwania Kodiego, a z jednej strony poszukiwań Kati. Bardzo przyjemna lektura, także jak widzieliście, wizualnie jest sympatyczna. Myślę, że w wersji filmowej tak, żeby się to bardzo ładnie prezentowało. Komiks w ogóle dostał bardzo wiele nagród, między innymi nagrodę Rubena za najlepszą powieść graficzną został przetłumaczony na wiele języków. A sam Jared Cullum to urodzony w Tennessee rysownik, ilustrator, pisarz i nauczyciel malarstwa, co też widać, jak widzieliście na wcześniejszych ilustracjach jego bardzo fajne rysunki. O, to jest wspomniany wcześniej obrazek. Bardzo polecam Kodiego nie tylko młodym czytelnikom, ale także starszym czytelnikom, bo to bardzo tak pozytywna lektura, taka łapiąca za serducho i najfajniejsza z tego, co dzisiaj Wam prezentuję. To nie znaczy, że i kolejne będą gorsze. Kodi, jak jest gdzieś wpisane tom pierwszy, mam nadzieję, że będzie kontynuacja, ale w internecie jako tom pierwszy to istnieje ten tytuł, więc myślę, że fajnie jakby było kolejny tom, nie wiem, nie sprawdzałem tego, bo warto.
za ten tytuł sięgnąć. Naprawdę. Teraz przechodzimy do kolejnej propozycji, bo mamy aż 9 propozycji z nowej serii Nauka z komiksem. Są trzy podserie: Galaktyka i Planety, Era Dinozaurów oraz Genetyka i Ewolucja. Nauka z komiksem to nauka z Disneyem, bohaterami komiksów Disneya, w tym razem Genetyka i Ewolucja. Jak widzicie, mamy bohaterów z serii Lilo i Stitch, szczególnie Lilo Stitcha oczywiście, Pliklika i doktora Jumba Jookiba. 64 strony, scenarzystów jest <laughs> bardzo dużo, strów również, ponieważ całość składa się z kilku części. Tajemnicze jajo, pierwsza iskra, wszystkie kształty, rozmiary i nowe przybysze to są kolejne rozdziały komiksu jednego. Poza tym mamy jeszcze krótkie historyjki, czyli DNA, czyli cząsteczka życia, komórka, nowy etap życia, nadchodzą bezkręgowce, czyli początek ewolucji. Oto mniej więcej tak ta część edukacyjna wygląda. A poza tym mamy komiks. Komiks opowiadający o tym, jak nasi bohaterowie wspinają się na szczyt Kamaku, ale znajdują jajo. No i te jajo próbuje Jumba Jookiba, że tak powiem, <laughs> odtworzyć, żeby było żywe, żeby coś się wykluło. No a nasi bohaterowie też ukrywają przed dorosłymi ten motyw z jajem. Jeżeli chodzi o fabułę, to tak mniej więcej wygląda. Jak mówię, strukturowych scenarzystów jest dużo, bo to jest wymieni Andrea Vico, Tea Arsi, Silvia Berlischelli, Piero Genovesi, Luca Pagani, Chiara Segre, Jacobi Oliviero, to scenarzyści, ilustratorzy Manuel Razzi, Danilo Lorenzi, Sara Sorino, Denise Sicamburo, Letizia Algieri, tłumaczy Maria Białek. 64 strony. Komiks dla mniej więcej dzieci w początkowych klasach szkolnych, tak 7-12 mniej więcej. Opowiedzi oczywiście o tym, czym jest DNA, ewolucja, rozwój i o tym jaju, jak z jaja powstaje <laughs> istota, tak, żywa. Więc to pierwszy tom, kolejne będą wkrótce rośliny i zwierzęta, ewolucja człowieka, jeśli chodzi o genetykę, ewolucję, a już wkrótce też na naszym kanale dwa kolejne komiksy z znaku nauka z komiksem, czyli Galaktyki, Planety i Era Dinozaurów, gdzie mamy Bimaxa jako głównego bohatera właśnie Galaktyki Planety oraz Toy Story jako erę dinozaurów. Mojemu synowi, który ma 6 lat, bardzo się ten komiks podobał, więc mogę wam też również polecić, bo oprócz tego, że właśnie jest to komiks, to też ewolucja, kręgowce, DNA, jak dinozaury, fotosynteza, wszystko tutaj jest bardzo przyjemnie zaprezentowane. Więc taki element edukacyjny również jest. O, tutaj macie właśnie fragment komiksu, a kolejny fragment komiksu, jak opowiada właśnie Plik-Klik o bezkręgowcach oraz fragment strony jedna ewolucja po drugiej. I przechodzimy do kolejnej nowej propozycji, czyli komiksu ukraińskiego Legendy chomiczków z Kijowa, Książęca Wola, tom pierwszy, tom drugi będzie miał tytuł Na gruzach Imperium Olbrzymów. Premiera w sierpniu 2023.
Tutaj też jest kilku autorów, zresztą jest Denis Fadejew, ilustratorem Maksym Bohdanowski, ale jeszcze współtwórcami tego komiksu jest Wieczysław Buchajow i Kateryna Martynuk. 40 stron, format taki kwadratowy. Komiks opowiada o chomikach. Mamy świat coś przypominający średniowiecze, mamy księcia Marchesława, który gdzieś zaginął, mamy grupę chomików, który się chce dowiedzieć, o co chodzi. A tak naprawdę jest to opowieść, jakby powiedzieć, science fiction, trochę jak Wiedźmin, bo mamy przeszłość, jakiś świat ludzi, który gdzieś tam gdzieś zaginął. Nie będę spoilerował za dużo, ale mniej więcej o tak o to chodzi. I nasza nowa grupa bohaterszych chomików podróżuje śladami, żeby się dowiedzieć, o co chodzi z tym wszystkim. Wątek założenia Kijowa, mamy tu Ruś Kijowską, mamy tutaj mowy historyczne na końcu, a tak naprawdę to jest podróż właśnie chomików, walka o wodę, walka z sumem, czy też z innymi dzikimi zwierzętami. Lektura troszkę przypomina już wydaną przez wydawnictwo, jeśli dobrze pamiętam, to było chyba Boom Project, opowieść o właśnie o małych gryzoniach. Muszę przypomnieć sobie tytuł. O Jezu, teraz zapomniałem. Mam ten komiks tutaj. Dwie części. Jesień, zima. Ale zaraz internet mi pomoże. <laughs> Ten fragment zaciemnienia wyszedł. Misia Straż, oczywiście. <laughs> Misia Straż. Też to jest tak mniej więcej w formacie takim. Mamy tutaj Książęcą Wolę o chomikach, tam mieliśmy o myszach, ale troszkę tak mi się, jak czytałem właśnie Książęcą Wolę, ta Misia Straż się przypomniała. Lekturowo jest króciutka lektura, tutaj macie ilustracje bardzo przyjemne. Też to jednak propozycja dla młodszego czytelnika z elementami edukacyjnymi o tym, jak powstała Ruś Kijowska. I przechodzimy już do stałych serii. Mój pierwszy komiks 5+, ale nowego tytułu Ana Ana, którego już dwa tomy przyszły, ale opowiem najpierw o pierwszym i o Malince, o drugim tomie. Jest to seria dla najmłodszych czytelników, jeśli nie wiecie, w takiej oprawie puchowej. Są komiksy wyższe dla trochę starszych czytelników i powiedzmy takie najmniejsze w poziomie wydawane dla czytelników naj, naj, najmłodszych, ponieważ tutaj jest mało tekstu, dużo ilustracji. Tak naprawdę to jest coś na współ komiksu dla dzieci, a książeczki ilustracyjnej z ilustracją. No, wracamy. Ana, Ana, tom pierwszy, śpi dobrze. Ano, scenarzysta Dominik Roquest, ilustratorem Alexis Dormal, tłumaczem Ernest Kasperski, 32 strony. Tak mniej więcej ten komiks wygląda w środku.
Jest to powieść o Anie, wspomnianej Anie i jej pluszakach. Pluszakami jest Zygzak, Kudłaczek, Ping-Pong, Rudziak, Fiszbinek i Tulmiś. Nie znam Any Any, nie wiem, nie miałem do tej pory kontaktu z tą oto postacią. Jest to króciutki komiks o tym, jak Ana Ana nie chce spać i denerwuje pluszaków, które chcą spać. No i oni się odgryzają. Więc taki element edukacyjny króciutki jest tutaj w tym oto malutkim komiksie. Nie jest to najwybitniejsze dzieło z serii właśnie Mój pierwszy komiks 5+. Ale jeśli chcecie uczyć dzieci właśnie, które mają problemy ze snem albo są łobuzami trochę, to można im właśnie taką Anę Anę przeczytać. I przechodzimy szybciutko do kolejnego komiksu. Malinka. Malinka, czyli bohaterka z rodziny pana Borsuka i pani Lisicy. Znacie ten komiks, jeśli czytaliście inne, wyższe te serii. Komiks dla dzieci 5+. Tutaj jest komiks, jak mówię, takie dla najmłodszych dzieci. Scenarzystą jest Brigitte Lucian, ilustratorem Ewy Tarlet, tłumaczy Ernest Kasperski. Mam tutaj oczywiście Borka, Spuraczkę, Różę, Lisicę, jej rodzeństwo Malinki. Rodzice idą, wychodzą na noc i dzieci muszą sami, że tak powiem, opiekować się Malinką, grają, bawią się, a później Malinka zaczyna się bać w nocy, bo jakiś straszny potwór do niej przychodzi. Taki buka, <laughs> jak z Muminków. I to trzeba sobie poradzić z tym, żeby się nie bała. Więc Malinka się boi, też kolejny taki edukacyjny komiks jak o Anie, Anie, Ana, Ana była łobuzem, nie chciała iść spać, Malinka nie chciała iść spać, bo się bała, więc ten element edukacyjny dla najmłodszych czytelników, oglądaczy raczej nawet, to nawet myślę, że dzieci poniżej 5 roku życia mogą te komiksy dwa czytać, to taka propozycja jest dla nich. I przechodzimy do serii, którą niestety Egmont nie nazwał w żaden sposób. Ja mówię, nienazwana seria Egmontu dla czytelników starszych, czyli taki powiedzmy 12+. Sprawy kryminalne Filipiny Lomar, młodej dziewczynki, która ma kolegów <laughs> zakapiorek powiedzmy również, ale rozwiązuje pewne sprawy kryminalne w świecie nastolatków. Scenarzystą jest Dominik Zej, ilustratorem Greg Brondin, tłumaczem Weronika Sztorc, 48 stron. Bardzo przyjemna lektura, już wyszły 4 tomy, ale opowiadam o drugim, a w następnych <laughs> filmikach będę o trzecim, czwartym. Łamacz serc, to już wiadomo, o co chodzi. Mamy tutaj pewną nastolatkę, może niezbyt atrakcyjną, która chłopak złamał serce, niejaki Frank, a tak naprawdę chodzi tutaj o pewne motyw włamania. No i siostra tej dziewczyny właśnie prosi Filipinę Lomar o pomoc, żeby dowiedzieć się, o co chodzi z siostrą, o co chodzi z Frankiem, o co chodzi z kradzieżą. Więc mamy taki motyw kryminalny w świecie młodzieży, co mi się tutaj też bardzo podoba, bo wydaje mi się to świeża propozycja. No poza tym, jak widzicie, ilustracyjnie też jest takie trochę humorystycznie, więc bardzo fajna jest to seria dla nastolatków, nastolatek, dla nastolatków, tak. Więc myślę, że to jest coś fajnego. Poza tym ten komiks też został już tam gdzieś był widziany na świecie i ma bardzo pozytywne recenzje. Drugi tom, fajnie, że to wychodzi. Współczesny komiks o problemach współczesnych nastolatków.
Więc to też coś dla nich. Zatruta woda, tom trzeci będzie. A pierwszy to bracia szantażyści. Którzy szantażowali rodzinę pewnych Azjatów, jeśli nie pamiętacie tomu poprzedniego. Nazywam się Lomar, Filipina Lomar, mam 13,5 roku, już zajmuję się tym, czym chciałabym się trudnić w przyszłości, jestem prywatną detektywką. Wstrętny manipulator wziął na cel serduszko naiwniutkiej Geraldine i to był błąd. I to jest opis tego komiksu. I wszystko, co <laughs> chcielibyście wiedzieć o tym komiksie, to jest właśnie tutaj. Fajna seria, polecam ją tak jak i kolejny jej tytuł. Luka. Czyli komiks o chłopcu, który chciałby być piłkarzem, ale mu nie za bardzo wychodzi, ale zaczyna kolegować się z duchem piłkarza i robią karierę na boisku i poza nim. Luka, tom czwarty, Nadzieja uskrzydla, scenarzystą jest Bruno de Quir, Maria Mosiewicz jest tłumaczką. 64 strony, bo to trochę grubszy komiks, jeśli chodzi o Lukę. I w tym komiksie mamy dwa tak naprawdę główne motywy. To jest walka o przetrwanie drużyny szkolnej, która ma być likwidowana, więc mecz, trochę jak u Tsubasy, i nasz bohater, duch powoli, czyli Nathan, próbuje dowiedzieć się, dlaczego umarł i prawie mu się to przypomina wszystko. No i pojawia się pewien zakapior, któremu się to wszystko nie podoba. Klasyczna seria, także troszkę humorystyczna, o miłości, o problemach nastolatków, o motywie piłki nożnej, więc może to bardziej dla nastolatków, ale nie mówię, że dziewczynki też nie, bo dziewczyny też grają w piłkę, oczywiście. Bardzo brutalnie, byłem kilka razy na mecz. I to właśnie kolejna seria, która trzyma się dobrze. To jest tom czwarty i nadal to trzyma poziom, więc warto się za tym komiksem przyjrzeć. W odróżnieniu od samych. Bardzo mi się podobała ta seria na początku. Sami, tom czwarty, Mroczny Wir, scenarzystą Fabien Walham, ilustratorem Bruno Gazzotti, tłumaczem Agata Cieślak, 48 stron. To jest opowieść o grupie dzieciaków, którzy pewnego dnia budzą się w mieście i nie ma nikogo. Nie wiedzą, co się stało z dorosłymi, co stało się z innymi ludźmi. Na świecie są tylko zwierzęta, zazwyczaj nieprzyjazne, no i pojawiają się też grupki innych dzieciaków, które też nie są zbyt przyjazne i próbują żyć w świecie dorosłych jako dorosłe dzieci, tak. Tutaj mamy motyw z Mrocznym Wirem i odpowiedź tak naprawdę, co się tutaj stało w tym świecie, którą dostajemy. Oczywiście nie jest to ostatni komiks z serii, bo jeszcze co najmniej jeden, jak widzę, czytam tą fabułę, to będzie. Nie do końca mnie to przekonuje. Myślałem, że będzie to ciekawsze rozwiązanie, ale może Wam też to przypomnę. Nie mogę spoilerować, o co chodzi z tym światem, dlaczego on jest pusty, dlaczego są same dzieci. Takie brutalne w świecie.
Nie jest to zły komiks, ale mówię, myślałem, że będzie jakoś ciekawie to poprowadzone, a zostało jednak bardzo przewidywalnie, nie, jednak cała ta historia. Nadal jest to dobry komiks, nie jest to wybitna seria, znaczy jest to ciekawa seria, nie wybitna z powodu tego tomu piątego, ale też Wam ją polecam. I komiks, który na koniec pójdzie, bo już dziewiąty, seria, która dobrze się rozpowiada i nawet jest okay. Herkules, agent międzygalaktyczny, czyli komiks science fiction dla młodzieży. Tom drugi, Intruz, scenarzystą jest Vincent Sabo z ilustratorem Antonello Dalena, tłumaczeniem Agata Cieślak. Jeśli pamiętacie tom pierwszy, to mamy Czarnopiórego, który atakuje szkołę takiego międzygalaktycznych agentów. Herkules i Marlon, jego pomocnik, który jest tutaj po prawej stronie, udaje się Czarnopiórego pokonać. Mamy spokój teoretycznie. Mamy pewnych kosmitów, którzy wchodzą na statek i pojawia się pewna dziwaczna epidemia, za którą wszyscy uważają, że odpowiedzialni są właśnie tamci kosmici. Kto odpowiada, nie powiem. Motyw z bratem Herkulesa się też pojawia, Czarnopióry również powraca, więc no, tak naprawdę to jest komiks o tym, że nie wolno oskarżać, no to krótki spoiler, nikogo przed, no, <laughs> nikt nie jest winny przed powiedzeniem, że jest on winny, przed tym, że są pewne papiery na to, że jest winny. No, <laughs> tak najkrócej można powiedzieć. Herkules fajnie się czyta. Seria ok, nie tylko dla młodszych czytelników, ale dorośli też mogą przeczytać, bo to przyjemna lektura. I wracamy. Kodi, fantastyczny komiks, bardzo przyjemny komiks o przyjaźni dziewczynki i niedźwiedzia, za którym stoi Jared Cullum. Komiks nagradzany, który Wam polecam nie tylko dla dzieci i młodzieży, ale także dla starszych. Dla dzieci to komiks następny, Nauka z komiksem Genetyka i ewolucja, tom pierwszy, Życie, opowieść ze świata Toy Story, w którym mamy motywy ewolucji, rozwoju komórkowego, dinozaurów, też tam gdzieś mamy tak naprawdę historia o tym, jak z jaja wychodzi coś. Książęca Wola, Legendy chomików z Kijowa, tom pierwszy, opowieść o małych, walecznych chomikach. Trochę mi się wspomniało z Misią Strażą, która też ma taki format, za którym stoi Denis Fadejew i Maksym Bohdanowski. Opowieść o dzielnych chomikach, które podróżują za Marchesławem, księciem. Chcą się dowiedzieć, o co tak naprawdę chodzi. A tak naprawdę to jest motyw science fiction, fantasy, średniowiecze, opowieść o Rusi Kijowskiej, świecie chomików. Trochę zakręcone, ale okej. I dwa krótkie komiksy dla najmłodszych dzieci, nawet poniżej 5 roku życia, chociaż nazywa się to seria komiksów 5+, czyli Ana, Ana śpi dobrze, Ano oraz Malinka, Malinka się boi. Opowieść pierwsza o tym, że Anna nie chce spać i denerwuje wszystkich, a drugi Malinka się nie chce spać, bo się przestraszyła czegoś. Komiksy dla najmłodszych czytelników, bardzo proste w czytaniu i wizualnie też.
I kilka komiksów dla starszych nastolatków, dla młodszych nastolatków. Sprawy kryminalne Filipiny Lomar tom 2, Łamacz serc, czy opowieść kryminalna o łamaczu serc. Taki komiks kryminalny dla nastolatków. Bardzo fajna lekturka. I dalej kolejny Louca, tom 4, Nadzieja uskrzydla. Też fajny komiks dla nastolatków o socjalizacji, o młodzieży, o miłości, o piłce nożnej. Tom 4. No, Luka i jego przyjaciel Duch próbują się dowiedzieć, dlaczego ten drugi zmarł. Sami tom 5, Mroczny Wir, Fabien Weilham, Bruno Gazzotti. Opowieść o dzieciakach, którzy żyją w świecie, których nie ma dorosłych, nie wiadomo, co się stało. I tu jest odpowiedź, co się stało. Nie satysfakcjonuje mnie do końca, ale no może innych tak. I ostatni komiks Herkules, Agent Międzygalaktyczny, tom drugi, Intruz, Vincent Zabus i Antonella Donella. Twórcy. Fajna lektura o science fiction, o tym, żeby nie oceniać ludzi po okładce. Czy kosmitów również. I to tyle, jeśli chodzi <laughs> o dzisiejszy odcinek. 9 propozycji. Wspomnę oczywiście, że najfajniejszy jest Kodi, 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 bo to taki komiks uniwersalny, a edukacyjne komiksy to Genetyka, ewolucja, życie. Myślę, że to jest fajne też dla dzieci. No plus Filipina Lamar, która jest jedną z moich ulubionych obecnie komiksów i no i chyba jednak Herkulesa bym tak po kolei brał, jeśli chodzi, ale wszystkie wiadomo komiksy, bo komiksy są te, komiksy nie są głupie, są mądre, mają element edukacyjny, naprawdę Wam polecam. I to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Widzimy się wkrótce.